Ale piękny.
O, znowu, znowu wstaję.
Puk, puk.
Kto to? Kto tam? A ty?
Spójrz przez okno.
Nie, nie gadaj, że coś zbudowałeś. Uwaga. Podejdź, czekaj, podejdziemy, podejdziemy tyłem. Podej, podejdę tyłem, podejdę tyłem, czekaj.
Albo tutaj zaraz.
Żebym nie widział. Podejdę tyłem, bo chyba na przodzie to zrobiłeś. Uwaga. Dam. Co? Co? Nie, nie zdążyłbyś to przyznać zrobić. Czy ktoś ci pomagał? A tam dlaczego ruiny są?
Ten, y, gościu jakiś w ogóle ten, przy, przyleciał w ogóle z samolotem jakiś gościu ten, bogaty, super, nie wiem sam. I ten, zbudował sobie wielki cały blok taki i ten drogę zbudował, ale mu się zawalił dom.
To był chyba blok, bo jak widzę, bo...
Nie, spadłem przez okno.
A ten, a tutaj są lodziarnia, tutaj jest ten, a tam co to jest tutaj? Spójrz. Tutaj. Jakaś impreza, czy co?
Um, my z kolegami tak pomyśleliśmy i zrobiliśmy boks.
A, walki, to se, to se zobaczę tam. Ej, to jak chcesz, to zrobimy tutaj siłownię koło tego. Zrobimy siłownię w jakimś, w jakimś tym.
No.
To może w tym, to może dzisiaj zrobimy tutaj siłownię, zajmujemy się siłownią.
Ale ty byś chciał ze mną, czy ja ma znowu w nocy?
Nie, z tobą, z tobą. Dzisiaj z tobą. Tutaj sobie siłownię zrobimy. Czekaj, byśmy musieli tutaj przedłużyć. Co tutaj jest? Tutaj jest... Aha. Usunęło się. A nie, tutaj dobra. Tutaj y, oceniają. My, myślę, że tutaj oceniają walkę. Kto wygra. Kto wygra, dobra. To y, wiesz, gdzie robimy chyba siłownię? Tutaj, patrz. I szatnię. Znaczy tutaj zrobimy tak dla nich ten, siłownię. Tu.
Dobra.
Tak prze, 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 y, o, powiększymy to. Powiększymy to, o. O, jak wysoko muszę tak skakać, żeby...
Z mojego domu przyniosę, bo tam mam w moim domu. A wezmę sobie sufit stamtąd. O! I teraz by się przydały te z twojej pracy sprężyny. Och, ty, a widziałem, że w tam w pracy zrobiłeś dużo tam.
No.
Z- zaraz zobaczymy. Chyba poprawki zrobiłeś po mnie na sto procent, bo...
Ej, w ogóle jakiś gościu do mnie podszedł i ten dał mi jakąś dziwną kostkę, która, któ- którą mówi mi, że ją się rzuca gdzieś, ale nie wiem sam, co ona robi.
No. Rzucę.
Tak szczerze.
Pokaż tą kostkę, bo ja nie wiem.
Wyjdę z samochodu. Nigdy takiej kostki ten nie widziałem jeszcze.
Ty, ja też nie wiem. Myślisz, żebyśmy rzucili?
Nie. Rzuć, rzuć tam gdzieś na Pustkowie, bo gościu mówi, żeby rzucać tym.
Mówisz? Uwaga, rzut. Ej, jakiś dom się zbudował.
Ty. W ogóle na jakąś sprężynę zardzewiałem trafiłem. Ty, te kostki to są chyba ten. Y, one tworzą budowle jakieś różne.
Ty, myślisz, żeby tu jakiś magazyn zrobić z tego, czy coś?
Y, może.
Dobra.
Hmm.
Jakaś sprężyna mnie odbiła. Ty, to, to ten, sprężyna była jakaś.
W ogóle gościu mówił, że ten.
Prze, ej, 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 jutro, ej, jutro, ej, jutro w nocy to będziemy przerabiać, co nie?
Y, tej, tej.
Bo to mi się nie podoba.
No.
Takiego brzydkiego nie powinno być w naszym mieście.
I tamten gościu mówił, że ten. Y, w tamtych ruinach, co wczoraj powstały, y, są różne też tam kostki inne, to idę to sprawdzić.
Ty idziesz czy ja?
Yy, obydwaj. Pojadę na skróty.
A ja też jadę na skrót, ja sobie driftuję. Wjadę do, wja, wjadę do byłego garażu.
Hmm. O, sprężyna, ale, ale dobra sprężyna. Hmm.
Huch, tutaj,
Gdzie, gdzie te kostki mogą być?
tutaj w pralni nie ma.
Ty, od twojego dachu mogę się odbić. Parasolka, jej.
Hmm. Nie wiem, gdzie to.
Tutaj nie ma, pod kanapą. Do tego pokoju tutaj w kątach brałeś? Patrzyłeś? Nie.
Hmm. Ej, a na parterze sprawdzałeś?
Tak, tak, wszystko. Yy.
O, kostka jest. Pojawiła się kostka. Hmm.
Co to jest? Ty.
Nie wiem, co to jest.
Zobaczymy. Ej, może coś najnowszego, więc... Y, ej, y, ej, jutro... Y,
A jeśli to coś będzie...
ej, ej, jeśli to by... Ej, jeśli to miał być ten dom... Ej, dawaj niż... Y, dobra, y, w następnym dniu zrobimy to, albo to w nocy będziemy robić. Co myślisz?
Ej, ciekawe, co to jest ta kostka.
Ciekawe coś... A może ta kostka miała być tym? Ej, to miało wyjść chyba z kostki, więc dobra. Przetrzymam ją w pokoju, żeby coś się nie wylęgło. Znaczy, przetrzymam ją... Y, y, znaczy, no... Y, żeby, żeby ten... Y, to, to w nocy to zrobimy. Ja wezmę sobie do domu tą kostkę. I ten. Chyba się położymy spać, co myślisz? Czy tam... Dobra, ej, czekaj, to, to ja sobie podj- podjadę jeszcze paliwo y, ten, bo mam mało.
No.
Ale czekaj.
A może?
Y,
W sumie ja też podjadę.
a w sumie dobra, wezmę y, sobie tego. Y, nie, jutro sobie podładuję, bo jeszcze mi starczy jutro na tego. Dobra, ym,
Yy, weź jeszcze nie idź spa spać, to wiesz, gościu mówi, że...
nie, ja już, ja już muszę, jestem bardzo zmęczony, czekaj. Odbiję się, czy ja, ja już muszę iść spać, słuchaj. Y, odbiję się od mojego super dachu, bo u mnie się można odbić fajnie. Uhu! Ty, jak się daleko odbiłem. Dobra.
Hmm.
O, dobra. Dobra, ja już idę spać.
Dobra.
Na kanapie się szybko położę. Pa.
Pa.